Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, postanowiłem w końcu wypróbować ten prostownik z funkcją wspomagania rozruchu, podkreślam wspomagania. On na samym urządzeniu nie będzie nam silnik kręcił, ale jak mamy jakiś tam akumulator, awaryjną sytuację, chciałem zobaczyć, co tu kolega wymyślił, czy rzeczywiście pokrywa się z tym, co mówi. Sami zobaczycie, sami ocenicie. Pacjenta, myślę, wziąłem godnego, godnego przeciwnika oczywiście dla tego urządzenia. Zapraszam Was na krótki filmik. Słuchajcie, będziemy robić test prostownika. I takim idealnym pacjentem wydał mi się 40-paroletni Ursus do testów, z racji tego, że no prądu troszkę będzie potrzebował na pewno, żeby przełamać ten silnik, a druga sprawa też, że może tak szybko bez walki się nie podda. Ciągnik nieodpalany kilka miesięcy, ale myślę, że to akurat jest bez znaczenia, bo słuchajcie, w dieslach to co to za różnica? To nie gaźnik nie odparuje nam, więc powinien przerzucić parę razy. Jeśli Was interesuje, to rocznik 79 u nas w rodzinie od nowości, a tutaj u mnie w takiej dziurawej szopce czeka na to, żeby to ogarnąć kiedyś. Bardziej chodzi o stan wizualny niż techniczny, bo technicznie jest naprawdę nieźle. Ma ciągnik fajne opony. Ogólnie trzyma się wszystko kupy, prócz kabiny oczywiście, ale to wynik pracy w lesie. Szyby powybijane od gałęzi. Dobra. Co Wam tu chciałem powiedzieć? Do testów celowo wybrałem taki akumulator. To jest jakieś 40 amperogodzin, a na dodatek ma już swoje lata, więc taki prawie nieboszczyk. Dobra, zobaczymy najpierw, jak kręci ten, słuchajcie, ten akumulator ogólnie bez wspomagacza. No i tyle. Dziękuję. Więc wszystko leci na żywca, żebyście mi nie zarzucili, że coś ściemniam. Podpinamy sobie prostownik. Jest zapięty, jest napięcie na akumulatorze. Niby nam pokazuje 12,7, ale widzicie, co się dzieje. Podczas kręcenia rozrusznikiem spada do 6, także no, akumulator ma swoje. Dobra.
Manual. Załączamy sieć. No i słuchajcie, mamy prąd, jaki bierze akumulator. Ja sobie podgrzeję teraz w międzyczasie. Oczywiście chcę podkreślić, że to jest urządzenie wspomagające rozruch, także na akumulatora w 100% nam nie zastąpi. Ja sobie w międzyczasie, jak czekamy, aż się obudzi, podgrzeję świece. Świece się grzeją teraz. Dajmy mu chociaż z 10 sekund. No myślę, że wystarczy. Jedziemy z koksem. No i słuchajcie, tyle w sumie w temacie. Daje radę. Myślę, że jakby ten akumulator był taki, jak powinien być, byłoby jeszcze lepiej. Dzisiaj oczywiście jest temperatura plusowa, więc <clears throat> długo tutaj męczyć go nie trzeba było. Silnik jest w niezłym stanie, układ wtryskowy też jest tam wszystko ok, prócz wizualnego stanu to jest w porządku. No i dobra, tak jak widzieliście, spełnia swoją funkcję.